Dzień dobry kochani, jeszcze przed startem odcinka bardzo ważna informacja. Otóż na moim Instagramie, oczywiście Nitashi Official, którego teraz widzicie na ekranie, w ciągu następnych kilku dni będzie ogromny konkurs wraz z marką SteelSeries i dla was, kochani, będę miał kilka zestawów gamingowych wartych razem około kilka tysięcy złotych, więc kochani, followujcie Instagrama, abyście byli na pewno na bieżąco, aby was nie ominęło. No i wbijajcie, bo tak jak powiedziałem, będzie dla was kilka zestawów gamingowych, czyli słuchawki, myszka, e, podkładka i tak dalej. Wszystko będzie dla was do rozdania. Wbijajcie, obserwujcie, no i na przestrzeni kilku dni od dzisiaj będę was informował, co będzie do wygrania i co trzeba będzie zrobić, aby wygrać. Wbijajcie, followujcie, no i przechodzimy do odcinka. Dzień dobry moi drodzy widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Nitashi i słuchajcie, na sam początek miałem teraz mówić o łapkach w górę i o subach i tak dalej, ale wiecie co? O tym pogadamy za chwilę, bo na sam początek chciałem wam po prostu coś pokazać. Tak, jestem po nagrywaniu odcinka, którego prawdopodobnie zobaczcie na kanale jutro, więc pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. <laughs> Miałem o tym mówić później, ale dobrze, dobrze, dobrze. Zobaczcie, co się stało z moim kasynem. Ja pierdzielę! Wczoraj godzina piętnasta, jadę sobie z teściem na ryby, wracam i widzę coś takiego. Przecież... A! Nie, ja po prostu nie daję rady. Nie, ja wam powiem tyle. Budowałem to kasyno z Waldemarem około półtora tygodnia po to, żeby zrobić super content na tym serwerze. Jak widać, gracze chyba nie chcą super contentu, bo nie dość, że pani Dariatka postanowiła sobie cały ten przepiękny, cudowny, wspaniały budynek. Yy... Czekajcie chwileczkę. No i nie dość, że słuchajcie, pani Dariatka postanowiła sobie, że całe moje kasyno wraz z jakimiś trzema grubasami, czyli Cedi, Waldemarem i chyba Potworkiem, że mi obudują kasyno takim gównem. Ale słuchajcie, tak się składa, że jak widzicie, się do mnie mój, mój przyjaciel Blacha odezwał. Blacha, halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Blacha, czy ty widziałeś, co się odwaliło z moim kasynem?
Ja wiedziałem, ale ty nie wiedziałeś, co się jeszcze wczoraj odwalało z tym kasynem.
Wiem! Wiem, co się odwaliło. I dzisiaj, Blacha, dobrze, że jesteś, słuchaj, dobrze, że jesteś, bo będziemy dzisiaj mścili się na wszystkich. Ponieważ, kochani widzowie, wy może o tym nie wiecie, ale tutaj wszystko było zabudowane. I jak się okazało, wczoraj dziwnym trafem, dziwnym przypadkiem, yy, Blacha, jak masz chwileczkę, to podejdź do mnie do kasyna.
Tak, już podchodzę, już chwileczkę.
Wczoraj dziwnym trafem, dziwnym przypadkiem ktoś wzniecił ogień w moim kasynie i wszystkie piętra spłonęły. O proszę. Yy, to się okazuje, zapis z kamery GoPro powiedział mi, że, że zrobił to oczywiście użytkownik z H I, a pomogli mu w tym użytkownik Every Ony i pomogli mu w tym jeszcze my, Any, D i O. Więc słuchajcie, dzisiaj... Yy, Blacha, naprawdę dobrze, że jesteś. Naprawdę, Blacha, dobrze, że jesteś.
Idę.
Bo musimy dzisiaj zrobić pranka na Cedi i pranka na, na C potworku.
O, o.
Kochani, tak nie będzie. Ja jestem szefem zasranej mafii. To jest zasrane kasyno, a ktoś mi zrobił z tego kurna zabawkę pluszową. Obudował wełną i jeszcze w środku podpalił. Super, ekstra, zarąbiście, totalnie. Także kochani, dzisiaj się pobawimy takimi właśnie czerwonymi klockami, które teraz tu właśnie przede mną widzicie. Pójdziemy sobie do Ewrona, pójdziemy sobie do Mandzia, pójdziemy sobie do Cedi, pójdziemy sobie do pani Dariatki, do pana Waldemara, pójdziemy sobie do Cepotworka, pójdziemy sobie do Zachy. Oj, mamy dzisiaj dużo osób do odwiedzenia, więc totalny pogchamp. E, a jeszcze przy okazji będziemy robili dzisiaj deala z blachą, ale nie powiem wam jakiego, ponieważ to będzie na jeszcze jednym z na jeszcze następnych odcinków. Także kochani, musicie być cierpliwi. Jak zobaczysz, stary, co tu się odpieprzyło, to zajdziesz na zawał chyba.
Idę. Ja widziałem, ja przy tym byłem.
A by... byłeś przy tym!
No, ale wiesz, ja nic z tym zrobić już nie mogłem.
Jako mój przyjaciel, nawet ich nie powstrzymałeś, blacha.
Próbowałem, ale gdy jest tłum dwudziestu ludzi i kręci się przy tym dwóch policjantów, to ja nie wiem, czy ja chcę kogoś napadać.
Blacha, jak sądzisz? Fajne kasyno było, nie? Było! Nie? Było!
Zobaczmy. W połowie się spaliło, w połowie jest czymś obudowane, nie wiem, jakąś yy, chyba ocieplaczem, wełną, chyba, no, żeby ocieplić.
Po prostu gównem, tak to uznajmy.
Wow, tutaj coś wybuchło.
Tak, to w ogóle, to w ogóle sobie ktoś creepera wybuchł. A co tam? Jak już jest rozpierdziel, to już creeper tam jeden w tą czy w tą. To... Ale powiem wam szczerze, jak ja se wyobrażam, ile tutaj jest roboty. Przecież, blacha, oni to budowali, tą wełnę, trzy godziny z tego co słyszałem. Trzy godziny to budowali w cztery osoby. Więc ja to, więc ja to nie dość, że będę niszczył dwanaście godzin, to jeszcze odbudowa tego w środku mi zajmie kolejne dwanaście.
A wiesz, jak szybko... No. Ale patrz, ktoś chciał pomóc, podpalił to, no i <laughs> podpaliło się w środku, bo ogólnie ktoś założył, że przez szkło ogień nie przechodzi.
A, a, ktoś tak założył. To niech sobie lepiej majtki na dupę założy, wiesz?
I o, założenia były... <laughs> Założenia były błędne. Idę.
Musimy ukarać, że tak powiem ładnie, frajerów. Po prostu.
Mhm, rozumiem.
Ja tutaj mam piękną skrzynkę blacha, w której mam przepiękne, słuchaj, pięć staków T N T.
Ła.
Aczkolwiek nie będę tyle brał. Nie będę tyle brał, dlaczego? Już ci mówię. Ponieważ, stary, yy, ja chcę tylko ich nastraszyć. Więc wezmę tyle T N T, że odpalę po jednym T N T każdemu w domku. Co ty na to?
Rozumiem.
Za karę. To będzie tylko takie w ramach takiego straszaka, żeby sobie wiedzieli, że zadzierają z nieodpowiednim szefem mafii, tak? Prosta sprawa. Wiesz co? Naj, naj, najbliżej stąd będzie do Waldka i do pani Dariatki.
Tak. No ta.
Więc zapraszam, idziemy po kolei. A, i w ogóle to jest ósma minuta materiału, a ja przez tych dzbanów, którzy mi tam wszystko rozpieprzyli, blacha, nawet nie poprosiłem o łapkę w górę czy o suba, no. No pomóż mi, stary, bo ja już nie mam siły.
No to pamiętajcie, zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję koniecznie. Teraz wchodzicie w tym momencie pod filmik i właśnie ją klikacie i zmieniacie swoje przyciski czerwone subskrypcji no właśnie w tym momencie na szare.
Widzicie? I po tym się poznaje prawdziwego przyjaciela.
Tak.
Blacha.
Tak.
Blacha.
Tak.
Powiedz mi, ty nie, ty nie chciałbyś tak od, od dzisiaj tak w każdym moim odcinku występować, byczku?
Wiesz, ja zwykle o tych godzinach montuję, ale...
Coś ci wyrzuciłem. O.
O!
Proszę bardzo.
A, ro- rozumiem, rozumiem.
Proszę bardzo, byczku.
Rozumiem.
Dawaj na, na ten, na Waldka wyspę, gdzie ty jesteś? Blacha, halo.
A, a na Waldka wyspa, a bo to, aha, bo to jest Waldka, ta, ta większa to jest twoja, rozumiem.
Tak, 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 zapraszam, zapraszam, tak, to jest Waldka. I tak jak powiedziałem, jedna poglądowa, tak żeby chłop się nauczył, że... A ja mu jeszcze ostatnio zapłaciłem za pomoc i w ogóle...
Coś mu chyba już wysadziło się.
A... Nie interesuje mnie to.
Co tu się stało? Aha.
No. Panie Waldemarze, mam nadzieję, że to pana czegoś nauczy. Blacha, idziemy do Darii. Dobrze.
Chociaż wiesz, mi się wydaje, że Zaha miał dobre intencje wczoraj, bo chciał to zniszczyć. Chociaż przecież przypadkowo mu się podpaliło kasyno.
Wiesz co? Szkoda mi jest, bo Daria budowała ten dom dopiero co? Wczoraj.
Bo to może tak tylko na wejściu.
Ja bym tak, o! Tutaj bym tak walnął, o!
O! O!
Bo, bo no, naprawdę mi szkoda, no bo długo się tego nabudowała, no. A tutaj, o, tu będzie miała, o Jezus.
A, i tutaj, tutaj nie ma nawet, no i...
Nie, nie, no nie, no musimy jeszcze jedno w takim razie, no bo to się nic nie zniszczyło, stary, to jest...
Aha.
No, jed, no jedna półpłytka i jeden płotek, no stary, no co to było za... O! No, o!
O, teraz to już poszło!
I przyznaj, czy, i powiedz mi, Blacha, w ile byś to odbudował? W ile byś to odbudował?
Nie no, to akurat by się, nie wiem, moim zdaniem dziesięć sekund.
Nie no, z trzy minuty.
No.
Także nie jest źle. Nie, bo ten pierwszy wybuch był naprawdę za mały i tam rzeczywiście, no...
Ja na przykład swojego domku zrobiłem sobie screenshoty w razie czego, gdyby został wysadzony.
O! Bardzo mądrze, bardzo mądrze.
Bo mój akurat dom, jakby ktoś wysadził, to jest trudniej odbudować.
A to może, a to może jedno T N T byśmy też sprawdzili u ciebie, co ty na to?
Nie.
Czemu, Blacha?
Ja mam za skomplikowane budowle i za dużo szczegółów.
Aha, dobra. No to w takim razie teraz, kochani, idziemy do Mandziolandii, czyli idziemy teraz do Mandzia, Ewrona i do Zachy, bo Zacha też tam mieszka obok w budynku magistra. Także idziemy teraz do nich. Teraz tak, kochani, ja powiem tak. W tym budynku byłem dwa razy w ciągu całej mojej gry na masakrze i nie wiem, co w środku jest magistra, co w środku jest juniora, a co w środku jest Zachy, więc nie będę tego ruszał, bo nie chcę nic tam niszczyć komuś, kto nie był przy tym, ale wiem, że na pewno to należy do Zachy i jest to, Blacha, wiesz co to jest?
Ja wiem, to, to jest bateria wielka.
To jest ekspomat. Zapraszam. Chodź, Blacha, zapraszam. Nie wiem, czy wiesz, ale ekspomat ma tu w sobie dużo redstone'a, którego ja bym nie chciał zniszczyć, bo to jednak jest dużo pracy i to nie, i to nie zajmie trzy minuty odbudowa.
Ta? O nie.
Dlatego, stary, to T N T musi powędrować tutaj.
Rozumiem.
Proszę bardzo. Ja na miejscu Zachy wkurzyłbym się, gdyby mi ktoś zniszczył redstone'a, dlatego zniszczyłem tylko wełnę.
Rozumiem.
Mam na... Bo zobacz, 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 nawet blok żelaza przetrwał, więc nawet nie jest stratne żelazo.
Powiem ci tak. No w sumie racja.
Powiem tak, no póki co najmocniej oberwała Dariatka, bo to był jej pomysł i widziałeś, że ona chyba najmocniej oberwała. Waldek delikatnie, no Zacha, stary, umówmy się szczerze, no.
Ta.
Jak się dobrze zepnie, to odbuduje to w dwadzieścia osiem sekund.
Dlatego, kochani widzowie, chcę też, chcę też, żebyście wy wiedzieli, że ja tego nie robię po to, żeby zniszczyć ich budowlę, a robię to tylko po to, żeby im pokazać, że troszeczkę się zagalopowali. Troszeczkę. Tro, tro, trosze, troszeczkę. Teraz dawaj tutaj. Yy, do Ewrona musimy wejść. Tylko teraz tak, słuchajcie. Ja Ewronowi robił nic nie będę. Dlatego, że Ewron yy, ma swoją posiadłość na współę z Torkiem. Jak robisz coś Ewronowi, to robisz też Torkowi. A Torek to mój bardzo serdeczny przyjaciel, którego kocham jak własnego brata i nie będę mu niczego niszczył, ale prawda, no Mandzio jest moim przyjacielem, ale no... No właśnie, właśnie kochani, wiemy jak działa Mandzio. Okej, on, on to ma pełne skrzynki, więc skrzynek też mu nie chcę niszczyć, stary. Więc co, może tak tutaj profilaktycznie.
No w sumie tutaj chyba tak najbezpieczniej w sumie.
Najmniej inwazyjnie, żadna skrzynka nie pójdzie z dymem. Co najwyżej parę liści i trochę drewna. Proszę bardzo. Chyba pokczamp. W sumie możemy chyba ustalić, że to jest i dla Ewrona, i dla Mandzia, bo mają wspólne połączenie, więc to jest jakby ich potrójny budynek, więc chyba można policzyć, że jest to kara.
No trochę łączenie poszło, no w sumie to trochę po łączeniu poszło.
Dokładnie, więc mamy to. Dobra, Blacha, kogo jeszcze mamy do, do, do zaliczenia z tej wyspy? Zaha zaliczony, Ewron zaliczony, Mandzio jest, Daria, Waldek, czyli już nikt.
E, chyba Dan. Już nikt.
Czyli teraz idziemy na Wyspę Juniorów. Ładnie. Dobra, Blacha.
Słucham.
Jesteśmy na Wyspie Juniorów i teraz tak, ja długo nad tym myślałem i chciałem C-Potworkowi rozwalić dom.
Tak.
Ale C-Potworek, nie wiem czy wiesz, był jedynym, który przynosił dla Dariatki wełnę, aby robić tego pranka.
No. Rozumiem.
Więc jego dom nie, nie jest niczemu winny. Jego sklep jest winny. Także Blacha, jedno T N T, zapalara, jedziesz.
Jego sklep.
W twoje miejsce, gdzie wybierzesz?
Dobra.
Myślałem, że gdzieś w środku, a tu widzę, że tak dobrze, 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 tak delikatnie, delikatnie, dobrze.
Delikatnie.
Bardzo ładnie, proszę bardzo. mister Blaszka, poszło. Jak coś, to C-Potworek, przyjdź do mnie, Blacha nie jest niczemu winien, ja to tutaj, prawda, wszystko aranżowałem. Dobrze, teraz zapraszam do domku pani Cedi.
Tak.
I chciałbym z tego miejsca jeszcze zaznaczyć do jasnej ciasnej, że ja rozumiem, że jest cztery T N T limit na pranka, la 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 la. Mhm. Szkoda, że nie ma limitów na wełnę. O, tu w ogóle piękny dom mister Blaszki.
O, widzisz, taką ścieżkę dorobiłem sobie.
No to teraz Blaszka, dawaj tutaj.
A...
Jedno.
Nie.
No dawaj.
Nie.
Okej, jesteśmy. Dzień dobry. Witamy serdecznie pani Cedi w jej domku. Hello. Yy, mo mo może pan może otworzyć?
Hello.
Może pan może otworzyć?
Mogę otworzyć?
Dobrze, gdzie walimy jej to T N T?
Kurde. Chyba na środku byłoby najlepiej.
Byleby nie przy skrzynie, nie, byleby nie przy żadnych skrzynkach, żeby dziewczyna nie miała, wiesz, grifu jakiegoś. O, ja bym tu walnął, zobacz, co to pójdzie? Trochę drewna i parę szkła. I tak się...
O!
Nie, delikatnie, zobacz, parę schodków, które... Poczekaj, trzy schodki, pięć, siedem, dziewięć, Około dziesięciu schodków, trochę desek, parę drewna i dwa szkła.
No trochę na dach poszło.
Kamień nawet się nie ruszył, więc jest git, jest git, naprawdę jest git.
O, w sumie tak, kamień się nie ruszył.
Też myślałem, że będzie gorzej. Nie, naprawdę nie jest źle. Dobrze, no i co, kochani widzowie, w tym momencie to będzie wszystko. Wiemy, że ten odcinek nie był jakoś mega konstruktywny, ale kochani, czasami trzeba takie odcinki nagrywać, aby pokazać swoim wrogom, że ma się rękę na, na pulsie i że widzi się, co się dzieje. I ja proszę, ja oponuję, żeby moje kasyno zostawić kurna w spokoju. Dziękuję, był ze mną Blaszka, wbijajcie do niego na kanał, pamiętajcie, łapki w górę, subskrybujcie nasze kanały, buziaczki, pa pa.
By byłem ja. Pa.